Tylko.
A. No dobra.
Jest kolejny pobieg tam do
Ja będę
Uważajcie na oknach, uważajcie na okna.
garażu.
Ja... Kurwa, ale
No ale zjebałeś.
Ojciec trzech zostało.
zapomniałem o tej przerwie.
Ile tam było? Jeden czy dwóch?
O ty kurwo jebana. Skrzyżowanie. Bieg w twoją stronę, uważaj. Dobra, mamy terror, więc jakoś to ugramy. Na krótkiej długiej jestem 4.
Znowu chuja poszedł. Czy go wyjebało?
Wyjebało go nie wiadomo dlaczego i nie mógł wrócić nie wiadomo dlaczego.
Aha, o.
Dajesz ojciec.
Ale dlatego się wkurwił.
A mi się młoda obudziła i...
O, wuja jest jeszcze. No dobra.
Wuja, coś mało fragów masz.
Czy jest 4 na 4?
Pierdalaj.
4 na 4.
4 na 4, dobra.
Dziadek, kup krowę, ustaw się, <laughs> dzieckiem kontrol przytrzymaj i strzelaj.
Teraz to nawet nie ma mowy, żebyśmy przegrali ten mecz.
Nie, no kurwa. Zajebiście.
Dziadek i synek długą pilnujcie.
Zajebiście. Zgadzam się z tym, co powiedziałeś, dziadek.
Kurde, no Cornelia.
<laughs> Do spania, gówniarzu jeden.
Co ty sobie wyobrażasz? Muszę się dobrze ustawić, czekaj, kurwa, wtedy.
Cornelia, dawaj.
No, że się dobrze ustawił.
Cornelia, dawaj.
Cio?
No i chuj, przegrane.
Ojciec, uważaj. Schowaj
Cornelia, dawaj,
Cicho.
się w kącie tam, dziadek, będą powtórki śmieszne.
QSD.
Cicho, synek. Na długą na
Biegną do was. Biegną. Ojciec podchodzi.
Biegną.
Na shifcie idzie.
Dostał łeb.
Przebieg wam! Przebieg wam!
Przebieg.
Przebieg wam!
Idę do konferencji. No, wcelowany we mnie jest. Jest na... O Jezus!
Nice.
Dobrze, mi się amunicja skończyła.
Dobrze, że nie dostałem pizdy przypadkowo przez ciebie. Bo byłem za tobą.
<laughs> No my byśmy w dwójkę, kurwa, kończyli z synkiem ten mecz.
Ja pierdolę.
Dawać, dawać.
Dziadek jesteś?
Trudno, musimy grać w trzech też. Ich jest czterech.
Szkoda, że go nie da się ustawić gdzieś w kącie.
On się ustawił.
Ja pierdolę, no.
Ojciec.
Dobra, 15 HP.
Oni forsują, forsują.
No, musimy to wygrać, bo będzie przypeks.
Walka, powiem ci, kiedy smok się skończy.
No, tylko strzelaj ostro. Skauta mają też.
Jeden poszedł.
Synek, uważaj, uważaj. No, rzucaj.
Strzelaj, rzucaj. Nie wychodźcie na mida. Idą do was, idą do was dwóch.
Shotguna mają. Może ja pójdę tam.
Jest, jest.
Nie, nie, jak jeden z nich zginie dopiero.
To wiesz, może być bardzo szybko.
Synek da radę, ma 4 fragi. O jeden mniej od Adriana, który awczył przez pół meczu.
Palę, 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 palę.
Pal, pal. Idź, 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 idź.
Idę.
Przeskoczył akurat.
Cicho, cicho, cicho. Ważna runda. W następnej nie mają pieniędzy.
Jest po prawej.
Podchodzi mi jeden, bardzo blisko jest. Dostał pizdę na łeb.
Jest długa.
Ojciec, kitraj się, ty się kitraj!
Ja tam pojedę. Nie, nie. Kurwa. Essa.
Aj.
Oni mają chyba jakąś tą pierdzidułkę. Weź tam którąś może.
Nie, MP to jest gówno.
MP9. Ale MP9 było. Ta, szybka.
Przecież jest Uzi, to to samo. <laughs>
Biorę.
Dobra, to ja zagram z Uzi.
<laughs> Mogę, czekaj. Galila ci kupić.
Nie, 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 zaoszczędźmy. Oni teraz mają, nie mają pieniędzy, bo forsowali.